Dzień dobry, witajcie. W internecie pojawił się film na mój temat, nagrany przez pana doktora Jerzego Jaśkowskiego. W internecie jest wiele filmów na, na mój temat, jedne są złe, inne są jeszcze gorsze. Natomiast ten, który został nagrany przez pana doktora Jerzego Jaśkowskiego, zamieściłem w opisie poniżej, pod tym moim filmem. Dla niewtajemniczonych powiem, że pan doktor Jerzy Jaśkowski to jest taki znany i poważany lekarz cieszący się dużym autorytetem, zwłaszcza wśród przeciwników przymusowych szczepień. I w tym filmie pan doktor Jerzy Jaśkowski mówi, że jestem jakimś anonimowym człowiekiem, który rzekomo skończył jakąś szkołę, ale się wstydzi podawać swoje dane osobowe, ponieważ wstydzi się tego, co mówi. Mówi również pan doktor Jerzy Jaśkowski, że opowiadam dyrdymały, twierdząc, że podanie zastrzyku podskórnie to nie jest to samo, co podanie dożylne, aczkolwiek tutaj chodziło akurat o szczepionkę. I na tym kończy wywód na mój temat. Stawia mnie wśród innych osób tak zwanej medycyny rockefellerowskiej, jak to ładnie określają antyszczepionkowcy, za co bardzo dziękuję, dlatego że gdybym na przykład był chwalony przez antyszczepionkowców, to dopiero wtedy zacząłbym się martwić i zastanawiać, gdzie popełniłem błąd. No więc, moi drodzy, jeżeli chodzi o ujawnianie swoich danych osobowych, czyli imienia, nazwiska, PESEL-u, daty urodzenia, kiedy wychodzę z mieszkania, gdzie mieszkam, to nie robię tego wtedy, gdy nie jest to niezbędne. A dla celów tego kanału nie jest to niezbędne. Dlatego, że w internecie nagrywają dwie grupy osób. Pierwsza to są lekarze lub znachorzy, którzy powołują się na swoje autorytety. Powołują się na swoje wykształcenie, na swoje tytuły zawodowe i na tej podstawie nagrywają filmy. Czyli filmy oparte na opinii jednej osoby, które są albo prawdą, albo fałszem. Natomiast ja w swoich filmach powołuję się na piśmiennictwo. Ja nie prowadziłem nigdy badań na temat szczepień, na temat G M O, na, na temat pięć G, dlatego przedstawiam piśmiennictwo pod każdym filmem. Jest dokładny opis i załączona literatura składająca się czasami z kilku, czasami z kilkunastu pozycji. Zgodnie z Evidence-Based Medicine staram się wybierać te badania, które są najbardziej wartościowe, czyli metaanalizy, przeglądy metaanaliz, badania kohortowe lub inne badania, które faktycznie są wartościowe. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że w każdym z tych badań, pod każdym z tych badań podpisuje się kilku, czasami kilkunastu autorów. Więc załączenie kilku czy kilkunastu pozycji wartościowego piśmiennictwa, liczącego w sumie kilkunastu autorów, jest zdecydowanie bardziej wiarygodne niż opinia jednego lekarza, chociażby nawet miał stuletni staż pracy. Natomiast dlaczego w związku z tym nie powołuję się na swoje dane osobowe i nazwisko? Dlatego, że tak jak powiedziałem, jest to kanał edukacyjny, informacyjny, gdzie powołuję się na piśmiennictwo, a nie na swój autorytet, który w tym przypadku tutaj No, którego w tym przypadku tutaj nie mam i niczego tutaj podanie moich danych osobowych by nie zmieniło. Poza tym narobiłem sobie wrogów tu i ówdzie, zwłaszcza wśród antyszczepionkowców, przeciwników G M O oraz przeciwników pięć G. Dlatego lepiej się tak bardzo nie wychylać. W zasadzie to cieszę się, że teraz chodzimy w maseczkach. Chyba będę nosił maseczkę cały czas, nawet jak zniknie obowiązek, obowiązek jej zakładania. Trudniej mnie wtedy będzie rozpoznać na ulicy. Ktoś mi wczoraj zadał pytanie, dlaczego pod jednym z filmem mam takie sine plamy na twarzy. No więc, bo spotkałem jednego antyszczepionkowca. Padły mocne argumenty z jednej i z drugiej strony, ale w końcu był zmuszony uznać moją rację. Moi drodzy, no więc żeby przekonać pana doktora Jerzego Jaśkowskiego, że nie ukończyłem tylko i wyłącznie Akademii pana Kleksa, przedstawię na to dowody. Mianowicie, ja już nagrałem film pod tytułem Kim jestem? Znachorem, wróżbitą czy agentem Big Pharmy, w którym dokładnie opisałem swoją edukację. Ten film znajduje się w opisie pod tym filmem. Natomiast teraz pokażę Wam na przykład mój, na przykład mój, no, mój dyplom ukończenia studiów wyższych. Proszę bardzo, to jest dyplom ukończenia studiów wyższych na kierunku analityka medyczna, gdzie ukończyłem studia wyższe z wynikiem bardzo dobrym. Jak widzicie, to zdjęcie to jestem ja, tutaj nie jest nic sfałszowane, ani nie jest nic podrobione. Ja już wcześniej mówiłem w filmie innym, że uzyskałem średnią z całego zakresu z pięciu lat studiów powyżej cztery dziewięćdziesiąt i to z, licząc tutaj wszystkie oceny, w tym oceny z egzaminów praktycznych i teoretycznych. Także znalazłem się w grupie kilku procent najlepszych absolwentów całej uczelni i w grupie najlepszych absolwentów w Polsce, uzyskując nagrodę prezesa Krajowej, prezesa Krajowej Izby Diagnostów Laboratoryjnych oraz doprowadzając do tego, że bank umorzył mi kredyt studencki. Natomiast zapamiętajcie sobie na przykład tutaj ten numer w, w indeksie, mianowicie jest to numer osiemdziesiąt łamane przez A łamane przez, łamane przez, je, przez dwa rzymskie. Tak? Dlatego, że do takiego indeksu oczywiście zawsze jest wydawany suplement, suplement do dyplomu. Tak jak tutaj. Zawierający dokładnie ten sam numer. I na tym suplemencie do dyplomu są wyszczególnione oceny. No i nie chcę się chwalić, ale się pochwalę, mianowicie chemia kliniczna narządowa pięć, historia filozofii pięć, bo ja jestem takim filozofem, historia medycyny i farmacji pięć, Patobiochemia pięć, toksykologia kliniczna pięć, genetyka molekularna pięć, immunopatologia laboratoryjna pięć, laboratoryjna diagnostyka hematologiczna pięć, mikrobiologia kliniczna pięć, statystyka w badaniach naukowych pięć. Bardzo lubiłem statystykę, czyli testowanie hipotez. Lubiłem też matematykę, z której miałem piątkę, zwłaszcza rachunek różniczkowy i równania różniczkowe z dziesiątego rzędu. Transfuzjologia pięć, kliniczna diagnostyka laboratoryjna pięć i tak dalej, i tak dalej. Miałem czwórkę z cytologii klinicznej, ale to dlatego, że się wtedy nie przygotowałem. Miałem też czwórkę z W F u i to w zasadzie już się ciągnęło za mną od początku szkoły średniej, dlatego że nie lubiłem W F u. Nie lubiłem tego testu Coopera, nie lubiłem tam skakać, biegać, z wyjątkiem biegu na sześćdziesiąt metrów, z którego byłem całkiem dobry. Zawsze, gdy było jakieś zaliczenie z W F u, to mówiłem nauczycielowi, to mówiłem nauczycielowi, że babcia jest chora. Mówiłem tak mu dziesięć jedenaście razy, a ponieważ babcia była już starsza, to ona była cały czas chora, ale za dwunastym razem nauczyciel coś się zorientował, że chyba, chyba coś go okłamuję i powiedział, yy, słuchaj, za każdym razem, gdy mamy coś zaliczać, to mówisz mi, że twoja babcia jest chora. To ja mu na to, no tak, panie profesorze, też mi się wydaje, że babcia symuluje. Moi drodzy, oczywiście, żeby nie być gołosłownym, to też wam tutaj, też wam tutaj przedstawię te oceny moje. Prosto do kamery. Proszę bardzo, w tym miejscu. Tak? I na drugiej stronie też. O, proszę, w tym miejscu. Wraz z wykazem przedmiotów, jak widzicie, same piątki. Natomiast tu nie chodzi o to, żeby się tym chwalić. Tutaj chodzi o to, żeby pokazać, że naprawdę to wykształcenie uzyskałem. Pisząc pracę dyplomową pod tytułem Analiza ekspresji ludzkiego leukocytarnego antygenu G w rakach przełyku, czyli była to praca z immunohistochemii, którą również zaliczyłem na ocenę bardzo dobrą. Moi drodzy, natomiast ukończenie studiów to jedno, ale później jeszcze trzeba było uzyskać wpis do Krajowej Izby Diagnostów Laboratoryjnych i zdobyć prawo wykonywania zawodu, takie prawo aktualne wykonywania zawodu diagnosty laboratoryjnego również posiadam. Jest to taka książeczka przypominająca nieco, nieco paszport. Otwieram ją, a tam, no proszę, znowu ja.
Proszę bardzo, to jestem ja i prawo wykonywania zawodu diagnosty laboratoryjnego. A więc jak widzicie, nie ukończyłem jakiejś akademii pana Kleksa, tylko normalną, zwykłą szkołę wyższą, studia dzienne, które ukończyłem z wynikiem naprawdę bardzo dobrym. Natomiast kolejną sprawą jest zarzut, który pojawił się, który wystosował pan doktor Jerzy Jaśkowski, mianowicie, że opowiadam dyrdymały, twierdząc, że podanie zastrzyku podskórne to nie jest to samo, co podanie dożylne. Moi drodzy, nie trzeba być fachowcem, nie trzeba skończyć żadnej szkoły, żeby wiedzieć, że to nie jest to samo i to nie są żadne dyrdymały. Już nawet mój znajomy, który jest szanującym się narkomanem, wie, że podanie draga do żyły to nie jest to samo, co pod skórę. Ale to tylko zobrazowanie tego, żeby wam pewne fakty unaocznić. Po pierwsze, lek podany dożylnie ma biodostępność zawsze sto procent. Lek podany podskórnie nie ma biodostępności sto procent, dlatego że może być wiązany z białkami tkankowymi. Z płynem tkankowym, z białkami tkanko- w tkance. Może on do tego krwiobiegu w znacznej części nawet nie dotrzeć, ulec rozłożeniu już wcześniej. Jeżeli chodzi o szczepionkę, to ona, jeżeli jest na przykład jakiś hapten, może się połączyć z białkiem, tworząc pełnowartościowy antygen, który jest później fagocytowany przez komórki prezentujące antygen w skórze. Takimi są głównie makrofagi tkankowe i komórki Langerhansa, i później prezentowany komórkom, komórkom immunokompetentnym, co jest warunkiem wytworzenia odpowiedzi immunologicznej swoistej, humoralnej bądź to komórkowej. Dlatego szczepionek nie podaje się dożylnie, ale podaje się podskórnie. Gdybyśmy założyli, że mamy roztwór trucizny, bo antyszczepionkowcy mówią, co to za różnica, czy podamy truciznę dożylnie, czy podskórnie, to jest jedno i to samo. Szczepionka nie jest trucizną, jest lekiem. Jest lekiem, bo tak napisano w ustawie prawo farmaceutyczne, czyli jest lekiem pod względem prawnym, ale y, antyszczepionkowcy mówią, a co niby leczy? Refluks? Ból głowy, anginę? Nie. Lekiem jest nie tylko substancja, która leczy, ale również taka, która działa profilaktycznie, więc szczepionka oczywiście jest lekiem, dlatego że działa profilaktycznie, ale są szczepionki, które leczą. Na przykład szczepionka odczulająca. Odczulanie to, nie, to jest to po prostu immunoterapia swoista i polega na podaniu szczepionki odczulającej. Moi drodzy, podanie leku dożylnie czasami może skończyć się martwicą w obrębie naczynia czy wstrząsem. Podanie podskórne nie. Więc jest różnica dotycząca samego podania. Jest różnica dotycząca biodostępności, bo w podaniu podskórnym może być ona znacznie mniejsza. Gdybyśmy, gdybyśmy założyli, że mamy roztwór różnych trucizn To nie jest oczywiście szczepionka, bo szczepionka nie jest trucizną. Jeżeli ktoś widzi jakieś trucizny w szczepionce, to powinien zgłosić się do lekarza. Bynajmniej nie do okulisty, tylko tego od głowy. To gdybyśmy nawet wzięli pod uwagę jakiś roztwór trucizn, to moi drodzy, podane podskórnie nie zadziałają tak samo jak podane dożylnie. Dlatego, że trucizny gromadzone podskórnie wiążą się z białkami, wiążą się również na przykład, wnikają w różne warstwy naskórka, na przykład w warstwę rozrodczą, a naskórek szybko rośnie i te warstwy w miarę przesuwania się do tej części zrogowaciałej są później złuszczane i usuwane, więc takie trucizny i tak szybciej zostałyby wydalone z organizmu, więc to nie jest to samo. Nawet gdyby założyć, że mamy jakiś roztwór trucizn wstrzyknięty dożylnie czy podskórnie. Więc to nie są, moi drodzy, to nie są, panie doktorze Jaśkowski, żadne dyrdymały, tylko, tylko taka prawda. Odsyłam do podręczników z farmakologii klinicznej, gdzie jest to wszystko bardzo ładnie opisane akronimem LADME. Ale oczywiście rozumiem, że proepidemicy nigdy do takiego podręcznika nie zajrzą, bo na słowo farmacja czy farmakologia dostają, no, dostają, że tak powiem, sraczki. To jest słowo, które działa na nich jak płachta na byka. Więc w tym filmie, gdzie profesor Jaśkowski mówi do mnie, że opowiadam dyrdymały, nie podaje żadnych kontrargumentów. Żadnych. To jest technika bardzo często stosowana przez proepidemików, przez ludzi, którzy nie mają, bądź to nie mają jakiejś wiedzy, bądź to mają niepełną wiedzę i nie potrafią przedstawić rzeczowych argumentów. Często spotykam się z takimi komentarzami ad personam typu bzdura, głupi jesteś, kij ci w oko. One oczywiście nic nie wnoszą. Przedstawiane są wtedy, gdy takich kontrargumentów osoba, rozmówca nie potrafi po prostu znaleźć. Moi drodzy, i to chyba tyle na ten temat. Myślę, że wszystko Wam bardzo dokładnie wyjaśniłem, uwidoczniłem. Dzisiaj nie będzie żartu na koniec filmu, dlatego że, dlatego że zarzuty w stosunku do mnie można potraktować jako żart. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was, cześć.